Pola Wiśniewska i Michał Wiśniewski są dobrze znaną parą w polskim showbiznesie, która regularnie dzieli się swoim życiem z publicznością. Mimo że tworzą ze sobą szczęśliwe małżeństwo, nie brakuje w nim trudniejszych chwil, zwłaszcza gdy obowiązki zawodowe Michała, lidera zespołu Ich Troje, wymagają od niego licznych podróży koncertowych po kraju. To nieuchronnie wpływa na ich wspólne życie rodzinne. Tym razem Pola Wiśniewska ujawniła na swoim Instagramie, że nadchodzące walentynki ponownie spędzi bez swojego męża. W swoim poście wyznała: nie, nie będę na trasie walentynkowej. Święto zakochanych, jak co roku, spędzę z dziećmi. To wyznanie, choć smutne, nie jest już niespodzianką dla jej obserwatorów, którzy zdążyli przywyknąć do częstych nieobecności Michała w ważnych dla rodziny momentach. Otwartość Poli w dzieleniu się tak osobistymi momentami z życia podkreśla, jak ważne w ich związku jest wsparcie i zrozumienie dla wymagań zawodowych każdego z nich. Mimo tych wyzwań, para zdaje się radzić sobie z nimi, utrzymując silną więź i wzajemne wsparcie, które są widoczne zarówno w ich publicznych wypowiedziach, jak i wspólnych działaniach. Pola Wiśniewska w ostatnim czasie coraz częściej dzieli się na swoim Instagramie refleksjami dotyczącymi codziennego życia, które jest dalekie od idealnego obrazu, jaki często malują media. Jej posty ujawniają, że czuje się przytłoczona domowymi obowiązkami i samotnością, co jest wynikiem częstych podróży koncertowych jej męża, Michała Wiśniewskiego. Ostatnio opublikowała szczere wyznanie, które wiele mówi o jej obecnej sytuacji. Plan był prosty: w ciągu dnia praca, a wieczorem nadrobienie nauki. Może jeszcze wyjście na spacer albo dokończenie obrazu, który zaczęłam malować prawie rok temu. Tyle rzeczy, tyle dobrych chęci. A potem... Potem przyszło życie. Od wczoraj nie jestem w stanie nic zrobić, bo obiad, bo dzieci potrzebujące uwagi, coś do sprzątnięcia. I nim się obejrzałam, jeden dzień minął, teraz leci drugi, a z planów nic nie zostało, opisała swoje doświadczenia. W kolejnych postach Pola podkreśla, jak macierzyństwo i domowe obowiązki potrafią pochłonąć własne ambicje. Odkłada się swoje ambicje, bo teraz ważniejsze są inne sprawy, praca, dzieci, dom.
To tylko na chwilę, tylko na moment, ale ten moment zamienia się w tygodnie, miesiące, lata. I powoli znika się z własnego życia. Michał Wiśniewski odpowiedział na te słowa w żartobliwy sposób, co może nie do końca odpowiada na potrzeby Poli. Jeszcze momencik, jeszcze chwileczką, a zacznie akompaniować tacie i wujowi Jackowi w Niecierpliwych Myśliwych, napisał. Jednak jego odpowiedź zdaje się nie być rozwiązaniem trudności, z którymi zmaga się Pola. Pola, mimo wszystko, stara się znaleźć równowagę, co widać w jej podejściu do świąt, na święta gotuje tylko symbolicznie. Tak, by było co jeść przez te dni. Wigilię robimy w restauracji, co oczywiście ma swoje plusy, ale tak szczerze, to tęsknię za domowym świętowaniem, wyznała. Te słowa ukazują jej tęsknotę za tradycyjnym, rodzinnym świętowaniem, które zastąpione zostało praktycznymi, ale mniej osobistymi rozwiązaniami. Pola, jak wielu innych, wciąż szuka sposobu na zachowanie własnej tożsamości i realizację osobistych pasji, mimo roli matki i żony, którą pełni w swoim życiu.